Też o tym powiedzieć. I rzeczywiście dwie inspiracje nami powodowały. Pierwsza to taka biblijna z pierwszej księgi Pisma Świętego o przymierzu Boga z Noem, o przymierzu człowieka z Bogiem. A druga inspiracja to takie zjawisko przyrodnicze, które wszystkich cieszy, bo kiedy tęcza po burzy pojawia się na niebie, to na naszych ustach pojawia się uśmiech, to pojawia się radość, która jest tak bardzo potrzebna do tego, żeby dobrze funkcjonować, żeby po prostu żyć w pełni zdrowia psychicznego. Świetlica działa, tak jak mówiłam, od 2 miesięcy. Od początku stycznia do kwietnia remontowaliśmy ten obiekt, tak żeby mógł spełniać wszelkie wymagania związane z otworzeniem, otwarciem takiej placówki. Świetlica jest dostępna dla dzieci w wieku od 8 do 15 lat. Mamy dwie grupy. Pierwsza grupa pracuje na parterze, druga grupa, młodsza grupa na pierwszym piętrze. Dzieci korzystają z zajęć nie tylko socjoterapeutycznych. To są zajęcia takie, które mają inspirować, takie, które mają motywować do znajdowania w sobie różnych pasji, do odkrywania tych pasji, do odkrywania talentów. Mamy kadrę, która wykształcona jest nie tylko socjoterapeutycznie, ale również mamy i pomoc psychologiczną, i jak potrzeba, to zajęcia artystyczne i całe spektrum różnych zajęć. Oprócz tego chcemy od września współpracować z rodzicami, żeby udostępnić możliwość takiego doskonalenia umiejętności wychowawczych, dlatego będziemy pracować warsztatowo również. Współpracujemy z różnego rodzaju instytucjami pomocowymi i tutaj z tego miejsca chcę powiedzieć, że jest nieoceniona praca tutaj z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, że jesteśmy generalnie bardzo wdzięczni panom wójtom za to, że widzą, dostrzegają te problemy społeczne i wyszli nam naprzeciw, udostępniając, tworząc taką możliwość.
Dziękujemy również szkołom za to, że uczestniczyli przy naborze, że tutaj mamy prawie 100%, jeśli chodzi o możliwość przyjęcia dzieci, czyli z tych 30 wolnych miejsc mamy 25 wychowanków. Świetlica działa już jakiś czas. Będą organizowane różnego rodzaju eventy. Pierwszym takim wyjątkowym jest dzisiejsze spotkanie przygotowane dla Państwa, a oprócz tego już był jeden rajd rowerowy, gdzie dzieci też miały przyjemność skorzystania z niego i są bogatsze o różne doświadczenia. Na koniec chcę powiedzieć, że jesteśmy jedną z niewielu gmin, która ma świetlicę socjoterapeutyczną. Jest ich 15%, jeśli chodzi o działalność wszelkich gmin, czyli z tych 2,5 tysiąca gmin prawie że jesteśmy wśród niewielu. Poza tym jesteśmy dość innowacyjni, ponieważ mamy portal, jesteśmy w mediach społecznościowych, mamy Facebooka, korespondujemy również z Facebookiem naszym gminnym, Sierakowice Kraina Miłości. Chcemy prężnie działać, dlatego żeby wspomagać rodziców w procesie wychowawczym, żeby dzieci odnosiły sukcesy, żeby cieszyły się tym, co tutaj im oferujemy. To na tyle, bardzo dziękuję.
Ale też i jej najbliższych współpracowników. Żyjemy w takiej dobie, w takich czasach, kiedy tego typu placówki, o czym wiedzą szczególnie dorośli, są nader wszystko bardzo i to bardzo potrzebne. Bo widzimy, co niesie ze sobą cywilizacja. Często spotykamy się w sytuacjach tam, gdzie nie powinniśmy się spotkać, czyli w rodzinach, gdzie nie powinny mieć miejsca jakieś przykre, złe zdarzenia. Niestety też i nasze rodziny nie są obce od jakichś tam mniejszych czy większych patologii. A ta placówka, to można nazwać, jest i oazą, nad którą ta tęcza, o której tu wspomniał ksiądz proboszcz i pani kierownik, rzeczywiście ma was jednoczyć w bardzo dobrym miejscu. Tu, gdzie nie spotkacie się z przykrymi słowami, tutaj, gdzie nie spotkacie się ze złem, tu się spotkacie z przyjaciółmi, z kolegami, z prowadzącymi opiekunami, którzy obdarzą was wielkim sercem. I tutaj rzeczywiście znajdziecie to, co zagubiono gdzieś po drodze, a częstokroć i w domu rodzinnym. Bo to jest właśnie świetlica socjoterapeutyczna. Tu się macie czuć dobrze. I na pewno wasi wychowawcy, wasi prowadzący dołożą wszelkich starań, żeby tak się też i tutaj działo.
Jestem ja i pani Alicja Jędrzkowiak. Pani Alu, proszę się pokazać, pomachać.
Wychowawcą grupy starszej jest pani Jola Skierka. I pani Wioleta Schulz. I od samego początku z nami tutaj bardzo aktywnie działa nasza wolontariuszka, pani Paulina Młyńska. Szanowni Państwo, tak jak Paweł wspomniał, nasze zajęcia działają od 5 kwietnia. Ja bym chciała tak w wielkim skrócie może opowiedzieć, jak nasze zajęcia tutaj w ogóle wyglądają. My spotykamy się o godzinie 15, 3 razy w tygodniu i na początku dzieci mają taki czas, gdzie mogą zagrać w gry planszowe, jest relaksacja, porozmawiać. Później zaczynamy taki blok prac manualnych, gdzie dzieci pojedynczo albo w parach, zgodnie z tematem na dany tydzień wykonują takie prace właśnie kreatywne, manualne. Tworzyliśmy makiety Układu Słonecznego, Dzień Ziemi, barwiliśmy cukier, bardzo wiele ozdoby wielkanocne, wiosenne. Wszystkie nasze prace też prezentujemy w sali. Później jest przerwa, dzieci dostają kanapkę, wodę. I później zaczynamy takie zajęcia w kręgu, gdzie przez ćwiczenia, przez zabawy doskonalimy te umiejętności takie im w życiu codziennym w szkole potrzebne, czyli komunikację, poznajemy emocje, poznajemy samych siebie, tak, swoje mocne strony, jak współpracować w grupie. Oprócz tego też mamy właśnie nasze zasady, dzieci doskonale wiedzą, oni wiedzą, że pani losuje patyczkiem, kto rozdziela bułki, kto rozdziela kubeczki, po dwie osoby myjemy ręce, więc to powtarzalność tych zajęć tak naprawdę daje im też takie poczucie tego, co jest najważniejsze, czyli bezpieczeństwa. Dostajemy takie informacje zwrotne od rodziców, że dzieci bardzo chętnie tutaj przychodzą, z czego się niezwykle cieszymy. Przed Państwem za chwilę wystąpi nasza grupa starsza, młodzieżowa. Oni chcą pokazać w tym naszym tutaj przedstawieniu krótkim te wartości, które dla nas tutaj w świetlicy są ważne, które chcemy rozwijać, które chcemy w nich pielęgnować, ale też takie, które na tą młodzież tutaj bardzo czyhają i którym mówimy nie. Wszystko jest w takim klimacie bardzo raperskim, bo to jest taką muzykę oni słuchają, więc to ma być taka cząstka ich tutaj na to nasze otwarcie. Ułożyli sami piosenkę, oczywiście przy naszej drobnej tutaj pomocy, od pierwszych słów po nagranie, po całe stworzenie. Dla nich to jest też ogromny stres przed Państwem tutaj wystąpić, więc ja już nie będę przedłużać, więc zapraszam serdecznie na występ grupy starszej.
Każdej
Chcemy pokazać się wam z tej strony. Oto świetlica, do której przychodzimy. Gramy, uczymy się i nigdy nudzimy. Każdy z nas inny, ale wszyscy równi. Radość wesołość, bądź wspólny. Przyjaźń, szacunek i wzajemna pomoc. To nasza droga, to nasza wolność. Przejdźmy teraz do meritum, do sensu tych naszych wspaniałych przygód. Gdzie razem z miłością się spotykamy. Gramy w UNO i wzajemnie się słuchamy. Każdy z nas ma swoją historię, którą może podzielić się swobodnie. Wszyscy razem wspólnie się znamy, szanujemy i bardzo wspieramy. Nasze świetlicy czujemy się jak w domu. To jest najlepiej mieszka z naszym zgodą. Na nasze życie bierzemy w swoje ręce. Każdy z nas chce widzieć najwięcej więcej. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Zapraszamy teraz do wspólnej zabawy.